Cześć, witamy was na kanale Sieciownik T V. Po tej stronie Adrian z...
Patrycją.
Dziękujemy wam za wczorajszy streaming. Naprawdę bez was by się to nie odbyło. Brawa dla Patrycji za jej zaangażowanie. Gdybyście widzieli, jak siedziała, jak pilnowała, to naprawdę było świetne. <laughs> Wiem.
Oj tam, oj tam.
Wracamy, tak jak widzicie, do Risena. I tak na szybko dziękujemy za wasze wsparcie. I jeszcze jedna rzecz. Od kolejnego tygodnia, od poniedziałku do piątku zmieniamy trochę, jakby to powiedzieć, formułę.
Formułę?
Zaraz wylejesz swoją zbożówę.
Nie.
Formuła jest taka. Dwie serie gameplayów będą. W tym wypadku Risen i Crossroads, bo jeszcze nie skończyliśmy.
Dokładnie.
I od poniedziałku do piątku po jednym odcinku, żeby nie dawać zbyt wiele, żebyśmy mieli też czas na obejrzenie, no bo trochę przesadziliśmy, ale dzięki temu chociaż kanał ma, ma jakiś materiał, ma jakąś ilość materiałów do obejrzenia.
Tak, ma już zaraz sto trzydzieści filmów.
Filmów w ciągu dwóch miesięcy.
Tak.
<laughs> Więc tak, poniedziałek, środa, piątek dłuższa seria, w tym przypadku Risen będzie wychodzić. Jeden odcinek, wtorek, czwartek Crossroads. Fredzie, co chcesz ode mnie?
Zobacz, jak on fajnie kiwa głową.
On mówi, nie będzie, nie będzie, będzie Fredzie wychodzić, będzie. No dobra, no i oprócz tego będę próbował też y, robić streamy, parę streamów, chyba, no nie wiem ile. Będę was komunikował o streamach na filmikach najprawdopodobniej.
Mhm.
Najbliższy stream odbywa się w piątek, czyli ten film wychodzi w czwartek, czyli jutro.
Mhm.
Między tam dziewiętnastą a dwudziestą, więc zapraszam serdecznie. No dobra, koniec gadania, zaczynamy. Co, Patrycju?
Nagadałeś się, co?
No. O, jakie ty brzy.
Ty, co tam było?
No zaraz zobaczysz.
A tego to jeszcze nie widziałam.
No bo to jest popiołek.
Fiołek?
O Jezu, nie zabiję go, już widzę.
Już myślałam, że mu strzelisz po prostu do środka, do gęby, którą otwiera.
Przypomina trochę... Przypomina trochę ten y, bestię cieniostwora z Gothic.
On jest chyba ślepy, co?
Możliwe. Poczekaj, bo ja muszę go...
Dobra, weź do niego, a Fred będzie tam kilku z przodu.
Wiesz co, ale podejrzewam, że jest za głośno jednak. Bo jak ja słyszę tak wyraźnie i ty...
Uuu.
Mojego Freda bijesz? Dziabongu pospolity? Freda lejesz? Fred to mój nieżywy przyjaciel. Fredzie, jestem z ciebie dumny. <laughs> Low H P.
Tak?
No, no zobacz.
Ło, Fredziu.
<laughs> Fredzie. Ja to widzę, że ty z Fredziem się zaprzyjaźniliście tak dobrze.
No, bo Fredziu ci pomaga.
Kiedy ja nie mogę.
Chciałem, żeby Patrycja pograła dalej w Risena.
Ale już niektóre bestie są zbyt, zbyt potężne dla mnie.
Mówi, że nawet Fred by ci już nie pomógł.
Mhm.
No jak jesteśmy w tym momencie, to sobie zwiedźmy, co tam jest dalej.
This lock is too difficult.
Entschuldigung.
Ten zamek jest zbyt skomplikowany.
Nie, no musimy jednak otwieranie zamków rozwinąć bardziej.
Mm. To prawda.
To już jest wręcz nasz obowiązek.
Zaraz będziemy wracać do tej dziewczyny z wilkiem, żeby rozwikłać zagadkę chyba Cyrusa. Gdzie jest Cyrus?
Nie, gdzie jest chyba ten druid, do którego miał dotrzeć Cyrus.
No tak, no to był Cyrus. A, to tak, dobra, masz rację, sorry.
Nie wiem, ty nie czytasz tych dialogów, czy co?
Czytam. Ale nam wczoraj ten Kingdom Come raczej w ogóle Steam zjadł nerwy, co?
Hm.
Oboje się denerwowaliśmy, żeby wszystko dobrze wyszło i... No i się udało, no. Z taką publiką jakby... <gasps>
No się rozproszyłeś, widzisz.
Ugryzł mnie w poślada.
No spoko, no.
<laughs> Gdzieś musiał.
Może głodny był.
Ja taka chudzień.
A tam najwięcej mięska.
No, u naszego bohatera to ta. Dobra. Mam poty.
Pot, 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 po to jest pot, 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 po to jest pot.
Fredzie, jesteś? Jesteś.
Zawsze i wszędzie Fred przy tobie będzie.
Chyba że padnie.
A co, mówisz, że Fred już jest na wykończeniu, czy co?
No, jak będzie tak agresywnie podchodził do walki, to pewnie będzie na wykończenie.
Nie, no Fredziu, wiesz, kimniesz się, to Fredziu też się zregeneruje chyba.
No tak, ale musimy się kimnąć po prostu.
No to znajdzie się.
A, Fredu się zrespił e, przez to, że wczytałem grę. <laughs>
A, i ma sto procent?
Tak, znaczy no już nie, bo tam oberwał chłopak. Tam były jakieś roślinki.
No i to weź się.
No i co tam ciekawego, Patrycja, powiesz?
No nie wiem, mam taki pierwszy dzień odpoczynku. Porządny.
Nie, wiesz co, znowu musimy przyciszyć. Ja... Bo jak leci muzyczka, jest ok.
Ale jak już się zaczynają wydzierać potwory, to już jest gorzej.
Aha. To co? Kolejny stream z tobą na kamerce, tak?
Nie.
<laughs> Nie. To było szybkie, nie.
Znaczy może, ale ja wtedy zakładam maskę.
O, żółw błotny, niebezpieczny. Spokojnie. O Jezu, co to tak dużo tych żółwi? Z czasem się ten otworzysz.
Hmm. Ale musisz mi coś w końcu odpalić.
Co mam ci odpalić? No to wszystko byście chcieli ode mnie.
Oczywiście jak już zaczniesz mieć z tego jakieś, wiesz...
Masz, masz cały czas tego coś miłość w stosunku do mnie, ja do ciebie. Co ty mu kasę byś chciała tylko.
Nie, nie, nie chciałabym kasy.
To co mam ci odpalać? Co?
Już.
To co mam ci odpalać? <laughs> Co, czemu oni?
Podążę za tobą. No też nie. No dobra, pogadamy o tym później, okej?
No bo nie wiem, o co tobie chodzi, się boję. Zaczęłaś. Patrycja, to się nagrywa.
No wiem.
<laughs> Tu będą... Nie możemy rozmawiać o dziwnych rzeczach.
A mnie chodzi o dziwne rzeczy.
Tobie zawsze chodzi o dziwne rzeczy. W ogóle zobaczcie, jak długo my jesteśmy już w tej głuszy. W ogóle co moja postać zrobiła przez moment?
Nie wiem.
O, ogrzy korzeń.
O, siła plus jeden.
Co?
Będzie siła plus jeden. W Gothicu też są takie korzenie na przykład?
O. No i są roślinki, ale nie, nie nazywają się na przykład ogrzy korzeń, tylko inaczej.
Nie, ale dają na przykład plus jeden siły albo plus jeden zręczności.
Mhm, chyba, chyba tak, już dobrze nie pamiętam. Jak pamiętacie, to napiszcie w komentarzu. Komentarze, komentarzu. Kurczę, znowu polazłem do jakiejś... Coś czuję, że ja nie robię po kolei w ogóle tych misji.
Możliwe.
Polazłem gdzieś tutaj, dzicz sama. Wow, znowu wy!
Może będą akurat dwa worki z narzędziami.
A to dwa? Dwój, dwóch nam brakuje.
Chyba tak.
Nie odwracaj się gnomie do przeciwnika.
Hm. Ale ci wodzowie naprawdę wyglądają, jakby mieli na sobie dywan.
<laughs> Ten pisk. Czternasty? No, jakby był piętnasty, Patrycja, byłoby mega.
Mhm. No.
Smażone coś tam mięcho. O, dzięki. Ławeczka. To byśmy mogli oddać te narzędzia temu kowalowi.
No wiem właśnie.
Znając życie nie będzie. No, wiedziałem.
Nie, no bo te y, worki z narzędziami wypadają tylko z wodzów.
Wodzów?
Mhm.
Wydaje mi się, że przy bramie były gobliny jeszcze. Przy bramie miasta.
Może.
Więc jeśli coś, to tam pójdziemy.
Mięso daje Adrianowi smażona wołowina.
Weź sobie może posmaż przy okazji.
Już, moment. Trzech, no?
Chyba tak.
Tylko zabiorę tutaj jeszcze jakiś mieczyk, perłowy naszyjnik, miotła, jabłko, winogrono, nagrobek.
Another zoo.
Nie, nagrobka chyba nie chcemy, co?
Nie.
Telekineza, o jak miło.
Tam coś jeszcze było.
Złota moneta. Nagrobek. No dobra. Nie gryź paluchów.
Nie gryzę.
Czemu on klęczy przed tym?
Nie wiem, bo lubi.
I think that's cooked. Mm, this smells good.
Smells good. <laughs>
Tak. W ogóle smells kojarzy mi się, że śmierdzi, a nie jako zapach.
Nie, bo to ogólnie jest określenie zapachu.
No, czyli tutaj wrócimy.
Ale jest takie określenie, że coś pachnie wokół i to jest... Jeśli nie dodasz good, to znaczy, że coś śmierdzi.
Mhm. Ale że jak smells samo będzie?
Rzeczywiście. Aha.
I...
Something smells.
Idziemy do góry?
No proszę cię bardzo.
Taki mówię, jakoś te gameplaye tak ostatnio się zrobiły rozluźniające, tak na spokojnie. O nie, nie, dobra.
No to coś złego.
Nie, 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 nie. Z dwójką sobie nie...
Rzuć Freda.
Fred nie ma ubezpieczenia, pracuje u nas od niedawna.
<laughs>
Nie możemy z Fredem tak postąpić.
Mówisz, że Fred nie jest na N F Z?
Nie. Ja sobie pogryzę, ty tam rozmawiaj z widzami naszymi. Ale wiesz co?
Ale przecież ust nie masz zajętych, jak twoja postać je.
Nie, ale się skupiam. Ale wiesz co, Patrycja, tak... To, co rozmawiałem z jednym z naszych widzów, nie głupie by było, gdybyś siedziała nawet na streamach obok mnie, jakby tam chwilami też rozmawiała ze mną i z widzami. Może też jest jakieś takie, że nie musi się pokazywać, ale przy okazji...
A, czyli mówisz, że wtedy nie byłbyś taki sztywny jak zwykle?
Ja nie jestem sztywny, tylko wczoraj tyle rzeczy...
Poważny?
Tyle wczoraj rzeczy <laughs> było nie tak, że...
No trochę się działo, ale z drugiej strony w sumie cieszę się, że wczoraj mnie nie było w pobliżu, bo przynajmniej nie warczałeś na mnie.
Jak mogłem warczyć na ciebie? Ja nigdy na ciebie nie warczę.
Nie, no jak się stresujesz.
Kwiatek.
A ja zadam jakieś pytanie, na które...
Nie, ty, ty po prostu przyszłaś, jak rozłączyłem transmisję i mówisz, czymś ci pomóc, a ja zostaw, nie wiem. Daj mi pomyśleć, nie wiem, co ma zrobić. <laughs>
Nie, bo jak na przykład zajmuję się czymś i, i ja nie mam o tym pojęcia i się pytam o coś, to jeśli to jest jakieś pytanie takie, na które albo nie znasz odpowiedzi, albo jest takie... Yy, no typowe pytanie laika, to się irytujesz.
Nie wiem. <laughs> Tak, pytanie w stylu, a może rozłącz i podłącz internet jeszcze raz? <laughs>
Ta, może zrestartuj kompa.
Dobra, gadamy.
There's a druid lives round here. Have you seen him?
What druid?
His name's Eldrick.
You must mean that crazy old man with the hut, further up.
Aż mi nie pasuje, że ten pasek w ogóle głośności nie podskakuje.
Haven't seen him in a while, but that's not unusual.
Nie.
He's not really the social type.
I really need to find Eldrick.
Isn't he at his hut?
No, it seems...
Then I've no idea whether... But if it really is urgent, then maybe my...
Ma węgierz?
He has the best nose.
Um.
He can pick up Eldrick's trail and lead you to him. Oh, I'd never sell him.
Okay.
Well, I've got a bunch of skins I need. If you bought them off me for, say, two hundred gold.
Hmm.
Uh,
Great.
what?
Sure, I'll let you borrow Rufo.
I'll be careful.
You'd better. He's... But you'll still need to get Rufo to trust you. Give him something to eat. I can sell you some raw meat.
Hmm.
Ała! Nie mamy? A, no bo kazałaś mi wszystko.
Do you have anything to...
Jakie oczy ma?
Weź tam z trzy kotlety.
Nie no, jeden.
Hey, boy.
Rufo źle się nie czuje, że e, jego właścicielka handluje e, skórami jego pobratieńców?
Here, I've got something for you. Yes, you're a good boy.
He seems to like you.
What do I do now?
If you want to find Eldrick, you'll need something that... But if you can get hold of a piece of the druid's clothes, let him take in the scent.
Czekaj, kimniemy się, co? O, suszone, wędzone.
Spoko, kimnij się, zanim cię wywalą.
Oni chyba nie wywalają, oni są mili.
I'm watching you.
Jednak nie.
Hej.
Obserwuję cię. No naprawdę? Rufo, szukaj.
Rufo, seek.
Szu, szu, gorąco mi. Hop, hop. Wiedziałaś, że on szczeka jak pies? W ogóle wilki, przecież wilki nie szczekają, wilki wyją. I warczą.
Mm. Nie wiem.
Wilk tak samo jak husky i ten... Jak one mają te wielkie? Weź to jak mają.
E, Malamut?
Mala... Malamuty. E, Fredzie, tu jesteś. One nie wydają dźwięków w stylu tak jak pies, żeby szczekały, z tego co kojarzę, tylko po, powarkiwanie i wycie.
Mm.
Z tego względu też wilki są dosyć głośne. Na przykład czechosłowacki wilczak.
Nie wiem.
To co, zabierzemy jej Rufo? Będziemy mieli ekipę Rufo, Fred.
Spoko.
Ale też, że z nami nie poszła, tylko dała swojego psiaka. W cudzysłowie psiaka, bo to jest wielkie psicho.
Mhm.
Of course. Come on, Ru.
Tak naprawdę już sami przeczesaliśmy nieźle ten teren, więc mog- mogliśmy sami na niego wpaść.
Mhm. No ale może wiesz, jak to jest. Możesz się teraz zrespić czy coś. Masz dać więcej mięcha.
Yeah, good. Strange place you've brought me. Keep.
Przeniknął przez Freda. Rufo, popsuł ci się węch, czy jak?
No, no idzie gdzieś na dół.
A, na dole chyba nie byliśmy. Czy byliśmy?
Nie wiem. Ale chyba nie, bo widzę dzika.
Poczekajcie moment.
Nie no, chyba że po prostu nie będziesz otwierać. Wybaczcie. Pilne sprawy wzywają. Co, zestresowałaś się, mysza?
Czemu się zastanowił? Wyjdź swój telefon.
Zaczęła piszczeć, jak to ona.
Naprawdę? Czemu zaczęła piszczeć?
No. Nie wiem, może się zestresowała tym, że ktoś dzwonił.
Od kiedy ona się tym stresuje? W ogóle mamy też zioła do sprzedania.
I co, Rufo już sobie poszedł?
Nie, Rufo czeka na nas. Tam.
Nie widzę.
Tylko żebym się nie machnął i Rufo nie zabił przypadkiem.
Nie, to raczej dziki są. I te ćmy.
Gdzie jest Rufo?
Nie wiem.
Tam stoi. Dobra, tećmy jeszcze zabijemy.
Myślałam, że Rufo idzie ci pomóc, ale to widzę, że to tylko Fred.
No, Rufo jakoś tak nie chce pomagać. Wiesz, ja wynająłem tylko jego nos, a nie kły.
No tak.
<laughs> Wynająłem. Gdzie ten jeden spadł jeszcze?
I to za pięć sztuk złota.
A, bo chodzi ci o mięcho?
Mhm.
Rufo się nie ceni za dobrze.
Gdzie jest Rufo?
Nie wiem, zawiść może będzie.
Tam jest. Czekaj, to jakieś fajne roślinki są, można zebrać? Nie, szkoda. No come on, Rufo, come on. <gasps> Zobacz, są ostatni.
Hmm?
No mam nadzieję, że tu jest wódz, może będzie ostatni ten.
Powinien być ostatni worek z narzędziem.
Nie, no Rufo pomaga.
O, widzisz.
No, przeszkodzi nam.
Well done. Did you find something, Rufo?
No nie ma.
Czego nie ma?
No nie widziałaś narzędzia ostatnie.
A. O, kostur druida znalazł.
I to jest zadanie wykonane?
No, jak druid porzucił swój kostur, to znaczy, że dobrze się z nim nie dzieje.
To ale zobacz, że tego ograbiłem?
Mm.
Tak czy nie?
Chyba oba. Obu.
Keep...
No niby wykonaliśmy zadanie, ciekawe. Roślinka, roślinka, roślinka. Piękna z niej koniczynka. Nie spinaj się.
Jo?
Nie gryź.
Gdzieżbym śmiała.
Nie gryź tych paluchów, wiesz.
Weź koronę. Królów.
<laughs> Rufo, dalej nie pójdę.
Dawaj więcej mięcha. Nie robię za darmo.
Mhm.
Ale nawet jakbyś chciał mu dać mięcho, to już nie możesz mu dać chyba.
Nie, nawet nie mam. Nie. A nie, mam, bo dziki zabiłem chyba.
No.
Dobra, może tu będzie. Tam gobliny.
I jest wódz. No, go wywaliło w kosmos.
Nie, no Rufo pomaga też. <gasps> Uderzyłeś go! Kurczę, no i nie ma tego, no. Rufo, czekaj. Widzisz?
Mhm.
<gasps> Dało się!
Nice.
Fajnie, to będziemy mieli po co wrócić do miasta, bo dwie misje już wykonaliśmy z ziołami i wykonaliśmy misję tą.
Mhm.
A to jeszcze chciałem wrócić do miasta, żeby z Patty pogadać. Bo tam Patty ma dla nas misję.
A ona nie miała być na nadbrzeżu, czy coś?
Tak, no, no, jest, no, no ale to wiesz, wychodzisz...
Tam masz jeszcze kozła. Jakiś.
Gdzie ty jesteś? Tutaj zawędrował, okej, no dobra.
Kostur zgubił, tak? I do jakiejś
Yeah.
świątyni poszedł.
What's wrong? Is El...
<laughs>
Zawiesił się.
Then I'll have to go on. Good.
Mamy Stefana ze sobą.
Freda.
Ciekawe, czy jakbyś... A ja coś kojarzę też, że Stefan. Może jakbyś przyzwał drugiego, byłby Stefan.
Może.
Hmm. A magic barrier. Maybe Master Cyrus can help.
Użyj kostura druida.
Nie, nie, dostanę potem, wiesz? No dobra, idziemy. Najgorsze w tej grze to jest teraz takie bieganie, że muszę się wracać.
Mm. No cóż.
Twój telefon czy mój, tak? Co?
No chyba mój.
Co tam ciekawego?
Sklep z odzieżą do mnie pisał.
O, mamy dwadzieścia punktów.
Nauki?
Tak.
Nice. Czyli, że co, że dwa poziomy nam weszły?
Mhm.
Wow.
A dobra, daleko nie musieliśmy szukać.
Hmm.
W miarę okej.
I found...
Show me. I'd like a close.
Hey.
All right.
To naprawdę przydałby się jakiś koń czy coś.
Ale tak jak mówiłem, Kingdom Come, jak widziałeś wczoraj, to same dialogi trwały z dwadzieścia minut, co?
Mm.
No tak, czy nie?
No.
Ej, jak ja tu? A, nadal.
Na dół.
To mówię, to Kingdom Come na gameplay w ogóle się nie nadaje.
Mm. A ten co odwala?
<laughs> Dobrze, że go to nie zabiło, wiesz, tak podskoczył, że...
Mm. Wysadziło go w powietrze wręcz.
No. Dobra, miejmy nadzieję, że gra ogarnie, że biegniemy.
We włócznika wcinasz?
Mhm. Jeszcze ogrzy korzeń.
No i dobra. Masz wszystkie te czapki wróżki, czy coś zjadłeś?
Mhm. W ogóle widziałem punkty alchemiczne gdzieś. Ale mi się wydawało.
Nie wiem.
Nieważne.
A Fred chce być pierwszy.
A magic barrier. Can you...
Perhaps I... Let me... Let me see.
Hmm. Opuścił drużynę pierścienia.
Mhm. Te, no tak to ja też potrafię.
O.
<laughs> I teraz pewnie nie udało mi się.
Możliwe.
It's certainly a magic barrier.
No niesamowite.
Can you open it?
You can do that yourself. There's a spell for it. I brought a couple...
Wow. Przyszedłem z tobą, ale możesz to zrobić sam. Trzymaj <laughs> swój nara.
Gdzie to jest?
A skąd ja mam wiedzieć? Yy. Co, otworzyło się?
Mhm.
We should...
Of course.
Ty masz te magiczne? Nie.
On ma te runy, tak?
Tak, ale myślałem, że może mieć... O, wiesz, do otwierania tych barier. O nie, już, kurczę, ale przyspieszyliśmy. To jest są jaszczuroludzie.
Co? Wow. Ale ładnie kroisz.
No bo to są zwykłe. A?
Dobrze, że Fred ci pomaga.
Nie, ja tu też kontrami lecę na nich, wiesz? Ładnie kontry mi wchodzą. Ten jaszczurzy miecz? A, słabo.
Wow.
Ale słabo.
Co?
pięćdziesiąt ma pięćdziesiąt pięć, no? No widzicie jak to.
A ja myślałam, że masz mieć dziewięćdziesiąt siły do tego.
Tak, dziewięćdziesiąt, ale pięćdziesiąt obrażeń, a my mamy pięćdziesiąt pięć, no to...
O.
Nie, pamiętam, że jacyś tacy silniejsi byli, ale jednak zapisałem, tak?
Mhm.
I jak, będziesz chciała iść zręczność, czy nie?
Może by się przydać. W sumie wiele rzeczy tutaj byłoby fajnie pójść.
Mhm. O Jezu, Fred, wystraszyłem się.
Ale myślę, że najbliższe punkty bym wolała rozdysponować w otwieranie zamków i w kradzież na przykład.
Mhm. Dobra.
Bo to się może przydać.
Czemu Patrycja?
Nie wiem.
Otwieranie zamków i kradzież?
No.
A nie chciałaś kowalstwo iść?
No kowalstwo też. A przynajmniej zbieranie rudy. Hmm.
Ojej, ojej, ojej.
Fred nie przejdzie. To było szybkie.
O się. Nie, bo nie zdążyłem wyciągnąć, dobra. Pójdziemy inną drogą. Nie zdążyłem wyciągnąć miecza, więc wiesz, no trochę nie było szans. Dobra. No nie żartujcie. No nie.
Nie wejdziesz teraz do góry?
Gra się skraszowała.
Eee, to przecież zdążyłeś zapisać, zanim się skraszowała.
Dobra, to wiecie co, to chyba jest dobry moment na skończenie. Mamy pół godzinki, więc akurat myślę.
Hmm.
To widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękujemy wam bardzo za udział w tym oto.
Zachęcamy do subskrybowania, lajkowania i kliknięcia w dzwoneczek, jeśli chcecie zostać z nami na dłużej.
No, żegnamy i do zobaczenia.
Dokładnie.